Ponad rok szukano kreta. Kto?
A jakie tam są patologie? Bo pan powiedział o tym, ja miałem o to, o to dopytać, bo mnie to jako obywatela bardzo interesuje, szczerze mówiąc.
Różne, różne. Panie, panie redaktorze, dochodzi do mobbingu, do zastraszania e, ludzi.
Poważny urząd, bardzo poważna instytucja.
Wie pan, że podczas jednej rozmowy e, z pracownikiem podobno doszło do zasłabnięcia tego pracownika, więc tam dochodzi naprawdę do karygodnych rzeczy.
Czyli dzisiaj w Głównym Inspektoracie Transportu Drogowego dochodzi do patologii takich jak mobbing, jak prześladowanie pracowników, albo wie pan, bo to, bo to jest znów mocny zarzut i pytanie o dowody.
Oczywiście mobbing, zastraszanie. Ale panie redaktorze, proszę porozmawiać ze związkami zawodowymi. Związki zawodowe prowadzą protest. Związki zawodowe przyszły do mnie jako doradcy pana prezydenta ze skargą właśnie na głównego inspektora. Co robi główny inspektor? Zastrasza e, pracowników.
Ale w jaki sposób, jakich pracowników? Bo wie pan, ja nawet z punktu widzenia dziennikarza, ja bym się chciał zająć tą sprawą, a jak pan o tym mówi, to bym prosił o jakiś szczegół, konkret.
No na przykład, ja wiem, straszy się, panie redaktorze, no jeśli chodzi na przykład o wyniki kontroli, cały czas się tutaj zastrasza pracowników, że mają być coraz lepsze wyniki, coraz bardziej mają być efektywne, więcej kar.